Witam. W tym filmie mamy jakąś funkcję f od x równa się x kwadrat minus 3x dodać 2 i na podstawie jej wykresu będę szkicować wykresy funkcji wartość bezwzględna z f od x, 2 razy f od x i f od 1 druga x. No dobrze, żeby zabrać za to zadanie, to pierwsze co oczywiście musimy mieć wykres naszej funkcji f od x. Tak, ta funkcja to jest funkcja kwadratowa zwykła, więc na samym początku sobie policzymy jej deltę, jej miejsca zerowe, jeżeli oczywiście takowe istnieją, i naszkicujemy ten wykres. A następnie, jak już będziemy go naszkicowanego, to będziemy zastanawiać się, jak to będzie wyglądało w przypadku wartości bezwzględnej i mnożenia razy samą funkcję razy argument. No dobra, no to co, policzmy sobie deltę. Delta to będzie no 9 odjąć 4 razy 2, czyli 1. No to oczywiście pierwiastek z delty to też jest 1. No i tak, liczymy sobie miejsce zerowe x1 i x2. To pierwsze miejsce zerowe to będzie minus b, czyli 3, plus pierwiastek z delta, czyli plus 1 na 2. No i to wychodzi nam 3 plus 1, 4 na 2 to 2. A drugie miejsce zerowe to będzie 3, odjąć tym razem pierwiastek z delta, czyli odjąć 1. Podzielić na 2. Czyli 3 odjąć 1 to jest 2, 2 podzielić na 2 to jest 1. Więc mamy dwa miejsca zerowe. No więc nasz wykres funkcji zacznie się więcej w taki sposób. Mamy x, y, niech to będzie iść jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, jedynka, dwójka, trójka. No to na razie i tak będzie po prawej stronie wykres, to nie muszę więcej tego rysować. No i dobrze, zaznaczmy sobie teraz nasze miejsca zerowe, czyli jedynkę i dwójkę. No i nasz wykres ma ramiona skierowane do góry, więc na pewno będzie szedł jakoś tak. Oczywiście przez te miejsca zerowe, tylko teraz sobie sprawdźmy jeszcze, w którym miejscu będzie dokładnie ten wierzchołek. Więc musimy policzyć f od 3 drugich, tak, ponieważ współrzędna x wierzchołka to jest średnia dwóch miejsc zerowych, czyli liczymy sobie f od 3 drugich, to będzie 9 czwartych odjąć 9 drugich, czyli 18 czwartych, tak, dodać 2, czyli to się równa minus 9 czwartych dodać 2, czyli minus 1 czwarta, czyli gdzieś tutaj będzie nasz wierzchołek. No jeszcze przecięcie z osią y było też nam się przydało, czyli gdy x będzie równy 0, tak, no to w y jest tutaj dwójka, czyli tu będzie się przecinało. Czyli nasz wykres będzie wyglądał jakoś tak. Tutaj w dwójkę, no i w trójce będzie dosyć symetryczne, więc tutaj będzie w ten sposób to wyglądało jakoś. Ok, no to to jest wykres naszej zwykłej funkcji f od x. No teraz zastanówmy się, jak to będzie wyglądało, kiedy będziemy narysować <clears throat> wykres wartość bezwzględna z f od x. Jeżeli rysujemy wykres wartość bezwzględna takiej funkcji, to tak naprawdę wszystko to, co jest pod osią x-ów, idzie na górę. Czyli tak naprawdę tylko zmieni się nam ta malutka część wykresu. Będzie jakoś tak wyglądał, a reszta będzie tak samo analogicznie do góry.
Po prostu to, co jest pod osią x, odbijamy na górę. No i oczywiście ten tutaj punkt taki maksymalny w tym miejscu to będzie na plus 1 czwartej, tak? Bo tu mieliśmy wartość funkcji f od x w wierzchołku była równa minus 1 czwarta, a jak nakładamy na to wartość względną, to po prostu ten minus nam sobie odpadnie i zostanie nam tylko 1 czwarta. Ok, no teraz zajmijmy się naszą funkcją, gdy przemnożymy ją przez jakąś liczbę, czyli 2 razy f od x w tym przypadku. No jeżeli mnożymy sobie dwa razy jakąś całą naszą funkcję, to po prostu jej wartości nam się zwiększają albo zmniejszają. W tym przypadku mnożymy razy 2, więc tak naprawdę wszystkie wartości funkcji dla danych argumentów będą dwa razy większe. Czyli, no oczywiście miejsca zerowe się nam nie zmienią, no bo jeżeli argument jest równy 0, przepraszam, jeżeli wartość jest równa 0, tak, no to <laughs> jeżeli pomnożymy dwa razy tą wartość, no to tak samo będzie 0, czyli miejsca zerowe zostają nam. Ale na przykład w tym przypadku, gdy mieliśmy nasz wierzchołek, czyli w punkcie x równym 3 drugie, wartość była równa minus 1 czwarta, więc jeżeli teraz sobie to mnożymy razy 2, to będzie jakoś 1 druga, czyli będzie trochę niżej. To wezmę inny kolor może, gdzieś tutaj będzie nasza wartość. Ok, no miejsca zerowe będą bez zmian, tak jak mówiłem. No ale potem każdy kolejny jakby wartości są już dwa razy większe, czyli jeżeli w x równym 0 mieliśmy wartość 2, to teraz będzie wartość równa 4, czyli gdzieś tutaj. Jeżeli w x równym 3 mieliśmy tak samo wartość 2, to w x równym 3 dla tej naszej nowej funkcji wartość będzie równa 4. Czyli mniej więcej tak to będzie wyglądało. Miejsca zerowe są te same, a ta funkcja idzie tak bardziej ostro do góry. Oczywiście jest taka parabola, tylko taki rysunek podglądowy jest, ale zamysł jest taki właśnie, że ta funkcja idzie bardziej jakby do góry. Dobra, to zostało nam jeszcze tylko do naszkicowania f od 1 drugiej x. No i tym razem nasze, tak powiem, wartości, jakie przyjmuje funkcja, zostaną bez zmian, a zmieniają się argumenty, dla których funkcja przyjmuje te wartości. Czyli w tym przypadku, jeżeli nasza funkcja oryginalna f od x przecinała się z y w zerze, w sensie z osią OY przecinała się w x równym 0, to dalej się będzie w tym samym miejscu przecinać. To jest to, co nam zostaje, czyli stały punkt. Jednak teraz nasze argumenty, dla których funkcja przyjmuje pozostałe wartości, się w jakiś sposób zmienią. Czyli na przykład, jeżeli mieliśmy miejsce zerowe, załóżmy dwójkę, i teraz mamy f od 1 drugiej x, to ta dwójka przyjdzie nam na czwórkę. To jest jakby odwrotnie. Jeżeli byśmy mieli f od 2x, to by się nam to bardziej ściaśniało i byśmy mieli wtedy miejsce zerowe dwójka, przeszłoby na miejsce zerowe jedynka, miejsce zerowe jedynka przeszłoby nam na 1 drugą. Ok, ale my tutaj mamy f od 1 drugiej x, więc jakby to się nam bardziej rozszerza w tym momencie.
Dobra, no i skoro miejsce zerowe 2 przeszło nam na czwórkę, to miejsce zerowe 1 przejdzie nam na dwójkę, bo to jest razy odwrotność jednej drugiej, czyli razy 2. Czyli tutaj będzie też miejsce zerowe. Ok, no nasz jakby argument, dla którego, w którym był wierzchołek naszej funkcji, był równy 3 drugie wcześniej, to teraz będzie równy 3. Dobra, ale wartość do tego argumentu, czyli w tym tam było to minus 1 czwarta, zostaje nam. Czyli tutaj mamy minus 1 czwartą po prostu. Ok, no i ta funkcja będzie wyglądać jakoś w ten sposób. Czyli ona będzie bardziej taka jakby rozpostarta. Ale no wartości, jakie funkcja przyjmuje, zostaną takie same, tylko po prostu zmienią się argumenty, dla których ona to przyjmuje. No dobrze, to myślę, że w tym filmie to będzie wszystko. To był pokazany taki zamysł, w jaki sposób szkicować dane wykresy funkcji. Oczywiście to są tylko przykłady, tak? Mogą być na przykład gdzieś tam 3 razy f od x, 10 razy f od x, na przykład nie wiem, minus 2 razy f od x i tak dalej. Ale tak naprawdę wszystkie te inne wykresy rysuje się w bardzo analogiczny sposób. Ważne jest tylko, żeby wiedzieć, co się robi, kiedy mnoży się całą naszą funkcję razy jakąś liczbę, kiedy się mnoży argument razy jakąś liczbę, jak się to jest wartością bezwzględną. No i jak się to już wie, to tak naprawdę szkicowanie kolejnych wykresów nie powinno sprawiać problemów.